Halo, sprawdzamy, co czeka Cię w tym tygodniu, jakie tutaj wydarzenia na Ciebie czekają i czego możesz się po prostu spodziewać. Już Ci wszystko po kolei mówię, a więc mm, początek tego tygodnia zaczyna się dosyć z przytupem, dosyć z takim uderzeniem energii. Możesz odczuć po prostu, że faktycznie tej energii masz więcej, bądź em, wydarzenia Twojego życia w tym tygodniu na początku zaczną po prostu znacząco przyspieszać, tak? Że coś, co stało do tej pory, było niewyjaśnione bądź się zwlekało, po prostu ruszy z dużą energią e, i, i właśnie, no tak jak powiedziałam, też tej energii możesz czuć po prostu więcej, tak? E, takiego przypływu chęci do działania, takiego po prostu więcej pasji, więcej chęci do tworzenia, więcej chęci na zabieranie się e, do czegokolwiek. Początek tygodnia może Cię delikatnie zmęczyć albo właśnie wręcz przeciwnie, pozytywnie nakręcić. Następnie, jeśli chodzi o środek tego tygodnia, wyjdziesz troszeczkę w taką e, sferę patrzenia. Właśnie tutaj masz ten przypływ energii i dobrze, zabierzesz się za coś, może jeszcze nie do końca wiesz za co i właśnie tutaj środek tego tygodnia da Ci taką przestrzeń na zastanowienie się nad tym, czego chcesz, jakby gdzieś tam, gdzie ukierunkować te swoje działania, tak? Teraz weszliśmy też w nowy rok numerologiczny, więc ogólnie można odczuwać tą nową, świeżą energię i tak samo w środku tego tygodnia po prostu objawi się u Ciebie taka potrzeba też zerknięcia bardziej w przyszłość, potrzeba po prostu zastanowienia się nad tym, ale też potrzeba um, stania przy swoim, więc zwróć uwagę na to, żeby tej potrzeby stania przy swoim za bardzo nie przeforsować, bo czasami niektóre rzeczy warto odpuścić. Kurczę, cały, cały tydzień mamy w buławach i cały tydzień tutaj czeka nas ognisty, bo koniec tego tygodnia też jest bardzo ognisty i koniec tego tygodnia uderza nam z taką energią pewności siebie. Być może czeka Cię właśnie wydarzenie, w którym wykażesz się jako ten król buław, jako taka osoba, która jest właśnie taka pewna siebie, magnetyczna, ognista. Więc możliwe jest tutaj jakieś spotkanie w większym gronie ludzi, gdzie właśnie będziesz reprezentować tą energię, bądź też po prostu samoistnie w tą energię wejdziesz po tym momencie takiego chwilowego przystoju i po tym momencie mm, takiego ukierunkowywania swojego działania. Odnajdziesz właśnie tą ścieżkę i stwierdzisz, że okej, to ja jestem panem swojego życia, to ja mam te życie w rękach, wiem, gdzie chcę iść i wiem, czego chcę. Daj znać koniecznie, czy przyjmujesz, jeśli chcesz wiedzieć, jak będzie wyglądał Twój najbliższy miesiąc, trzy, sześć, czy najbliższy rok, napisz do mnie prywatne czytanie, a oczywiście wszystko Ci powiem.